Pokój, dobro, kochani. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego pierwszego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Po zwiastowaniu, kochani, Maryja poszła z pośpiechem przez góry do swojej krewnej Elżbiety, aby przekazać jej dobrą nowinę. Poszła również, aby jej pomagać w sposób taki cichy, bez rozgłosu, po prostu jako służebnica pańska i jako ta, która również chce służyć innym. Kochani, dlaczego spotkanie Maryi i Elżbiety było takie niesamowite? Otóż odpowiedź brzmi: dlatego, że był tam obecny Jezus. Maryja przyniosła Jezusa, który był w niej ukryty. Ale fakt, że był ukryty, wcale nie znaczy, że nie był skuteczny. Kiedy głos pozdrowienia w uszach Elżbiety zabrzmiał, wtedy dzieciątko, czyli święty Jan Chrzciciel, poruszył się z radości. Ten, który miał być prorokiem swojego Pana, ostatnim prorokiem Starego Testamentu i pierwszym prorokiem Nowego Testamentu, już wtedy rozpoznał Pana i rozradował się. Maryja była taką nowotestamentalną Arką Przymierza. Była takim tabernakulum, miejscem, gdzie był obecny Pan Bóg. I pamiętam wystąpienie kiedyś księdza arcybiskupa Grzegorza Rysia, który mówił o tym, że jeżeli idziemy ewangelizować, zanieść komuś Pana Jezusa, to niekoniecznie musi to od razu wyglądać tak, że mamy w jednym ręku kropidło, w drugim ręku krzyż i idziemy w lud i po prostu ewangelizujemy. Czasem trzeba dobrego słowa, czasem trzeba preewangelizacji, przygotować taki dobry grunt poprzez dobre słowo, poprzez pracę charytatywną, po to, żeby przekonać, że ja idę w czystych intencjach, idę, aby głosić Jezusa, który jest skuteczny, choć nie zawsze od razu jest eksponowany. Przypomina mi się, kochani, postawa założyciela mojego zakonu, czyli świętego Franciszka z Asyżu, który pojechał na tereny, gdzie był islam, do muzułman, gdzie wcześniej chrześcijanie, którzy tam przybywali, starali się na siłę ewangelizować, właśnie mówiąc do Saracenów, jak to mówili, do niewiernych, mówili: wy grzesznicy, wy będziecie się w piekle smażyć, jeżeli tylko nie uwierzycie w Chrystusa, tylko On jest życiem. I często muzułmanie czuli się urażeni i po prostu skracali ich o głowę. Natomiast Franciszek wraz z braćmi przybył na tereny muzułmańskie i właściwie nic nie mówił o Jezusie. Po prostu chodził, czynił dobro, poprzez pokój i dobro starał się ewangelizować. Uśmiechał się do ludzi, starał się pomagać słabszym, potrzebującym, był po prostu duszą towarzystwa, był przyjacielem.
Sułtan oczywiście wysłał swoich szpiegów, wysłańców, którzy chodzili za Franciszkiem i za jego braćmi i obserwowali, czy przypadkiem on nie będzie ewangelizował, czy on przypadkiem nie jest jednym z tych, którzy próbują w jakiś sposób wykraść im ich tradycję. Kiedy sułtan w końcu stracił cierpliwość, kiedy nie mógł znaleźć nic takiego, co by go zaniepokoiło, kazał swoim szpiegom, aby przyprowadzili Franciszka przed sułtana, przed jego obliczem. Kiedy sułtan siedział na tronie, Franciszek w, w zgrzebnym, takim ubogim habicie stał przed sułtanem na boso. Wtedy sułtan mówi: powiedz mi, człowieku, kim ty jesteś? I wtedy Franciszek uśmiechnął się od ucha do ucha i powiedział z taką ogromną, z ogromnym entuzjazmem: jestem heroldem wielkiego króla. I wtedy sułtan mówi: wielkiego króla to co to za król? Powiedz mi o tym królu. Kim on jest, że wysyła właśnie takich wysłańców? I wtedy Franciszek powiedział: no, nie chciałem wcześniej o tym mówić, ale skoro ty mnie sprowokowałeś, sułtanie, to ci powiem. I opowiedział historię Jezusa Chrystusa. Powiedział naukę Jezusa Chrystusa, która opieka, opiera się na miłości i na szacunku do każdego człowieka. I wtedy sułtan miał taką ochotę, aby przejść na chrześcijaństwo, aby uznać Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, ale jego doradcy powiedzieli mu, że to wiązałoby się z tym, że musiałby zrezygnować z tronu i z panowania. I sułtan oczywiście nie zrezygnował z tego. I wyobraźcie sobie, że wydał taki dekret specjalny, który do dzisiejszego czasu obowiązuje. Mianowicie na terenach dzisiejszej Ziemi Świętej, powiedzmy tam Egipt, ym, Palestyna, Izrael, tam są Franciszkani. Do jakiegoś czasu byli tylko i wyłącznie Franciszkanie. Kochani, przyznam szczerze, że już trochę zmarzłem, więc będę szybko kończył. Chcę wam tylko powiedzieć, żebyście zastanowili się, co niesiecie ze sobą, gdy idziecie do innych ludzi. Jaki ładunek macie w sobie? Czy niesiecie jakiś jad, jakieś wątpliwości, smutek, narzekanie, czy niesiecie Jezusa? Że właśnie nasza obecność gdzieś, nawet i Franciszkanów tam w Ziemi Świętej, w sposób taki pokorny i dobry może wpłynąć na, na taki fakt, że ktoś chce być lepszy. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pozdrawiam was bardzo gorąco z Zielonego Pastwiska. Do jutra. Pokój, dobro, papa.